Serii Skrzydła.
Oh, Roy, could you please watch the counter for me for a minute?
Roy, popilnuj mi stanowiska, zostawiłam torebkę w samochodzie.
I left my purse in the car.
No dobrze.
Yeah, yeah, I know it's five dollars a minute, and yes, my parents know I'm doing it.
Tak, wiem, że pięć dolarów za minutę i tak rodzice się zgadzają.
Now let me speak to Cherise.
A teraz daj mi Cherise.
Oh, oh, damn.
Cholera, chwileczkę.
Yes, sir, may I help?
Czym mogę służyć?
Hello?
Mówi Lowell. A z kim rozmawiam?
This is Lowell. Who's this? I'm wearing coveralls.
Ja mam na sobie kombinezon.
What are you wearing?
A pani?
Well, it's supposed to get down into the thirties tonight.
Dziś będą przymrozki. Nie zmarznie pani?
Is that thing lined? You want to do what?
Co pani chce zrobić?
Oh, I'm sorry, Lowell. Is that for me?
Przepraszam, czy to do mnie?
Uh, <laughs> I don't think so.
Chyba nie. Może pani chwileczkę zaczekać?
Could you hold on just a second?
Fej, dokończę tę rozmowę w biurze Joey'ego.
Faye, I think I'm gonna finish this phone call in Joe's office.
Oh, Helen, you read about the Sconset High game last night?
Helen, słyszałaś o wczorajszym meczu szkoły Sconset?
Hear about it. I was there.
Czy słyszałam? Byłam na nim. Ty Warner wyeliminował osiemnastu obrońców.
Incredible. Ty Warner had eighteen strikeouts.
Don't you people have anything better to do than spend your time watching rinky-dink high school baseball games?
Nie macie nic lepszego do roboty niż oglądać szkolne mecze baseballa?
Hey, Roy, this, this kid is actually pretty good.
Ten chłopak jest naprawdę dobry.
Though eighteen strikeouts is beat performance on that singles cruiser you took last year.
No ty, człowiek o twarzy jak rękawica do baseballa, powinieneś to zrozumieć.
Yeah, Ty's really closing in on Joe's old record.
Ty niedługo pobije rekord Joey'ego.
Yeah, how's Joe taking it?
Jak Joe to przyjmuje?
Well, every time I bring up the possibility of it being broken, he shrugs it off.
O wiele za dobrze. Jak wspominam o możliwości pobicia jego rekordu, spływa to po nim.
He's calm, disinterested, totally unconcerned.
Jest spokojny, beznamiętny, zupełnie zobojętniały.
My guess is it's killing him.
Myślę, że to go dobija.
Good morning, Joe.
Hey, Joey, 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 hey, hey, hey.
Cześć, Joe.
You're Ty Warner had a hell of a game last night, boy.
Słyszałeś o Ty Warnerze?
Yeah.
Oh, yeah, I read about that. Good for him.
Czytałem o nim.
You know, Ty only needs six more strikeouts and he's gonna pass you up.
Brakuje mu tylko sześciu do pobicia twojego rekordu.
Oh, yeah, I heard.
Słyszałem, to całkiem niezły miotacz.
Well, that kid's a hell of a pitcher.
You know, that's not the best part.
Ale to nie wszystko.
He's not just an athlete.
On nie tylko jest sportowcem.
He makes straight A's.
Ma same piątki.
He's president of the student council, and he runs the local chapter of Meals on Wheels.
Jest przewodniczącym samorządu szkolnego i prowadzi miejscowy oddział pomocy ubogim.
Hey, Joey, it says here that they clocked his fastball at ninety miles an hour.
Piszą, że jego szybka piłka leci sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Uh-huh.
A mówią, że podkręcona może trafić zza węgła.
Yeah, they say his curveball practically drops off the end of the table.
I don't think you understand how the needling process works, Joey.
Ty chyba nie rozumiesz, jak działa proces nękania.
See, you have to act bothered.
Musisz się przejmować, albo nie będziemy mieli zabawy.
What do you want me to say, Brian?
Mam powiedzieć, że przejmuję się utratą rekordu?
Losing the record bothers me? Okay, it bothers me. Case closed, chapter over.
Dobra, przejmuję się, sprawa zamknięta.
Now let's just be done with it. Hey, hey, relax, relax. Records are meant to be broken.
Spokojnie, rekordy są po to, by je bić.
Oh, thank you. Thank you for coming up with a perfect cliche for the situation.
Dziękuję za to, że wyskoczyłeś z typowym banałem na tę okazję.
So, what do you say?
Co jeszcze powiesz?
All's well that ends well? Is there light at the end of the tunnel?
Wszystko dobre, co się dobrze kończy?
Does this cloud have a silver lining?
Jest światełko na końcu tunelu?
I don't know, Joe. Only time will tell.
Nie wiem, Joe. Czas pokaże.
That's how the needling process works.
Tak działa proces nękania.
Uh, Lowell?
Lowell?
Oh, hi, Faye.
O co chodzi?
What's up?
About the work you did on my recording project for the Senior Center.
Chodzi o moją akcję nagrywania lektur dla Centrum Seniora.
I'm afraid I have a problem with the Tale of Two Cities.
Mamy kłopoty z opowieścią o dwóch miastach.
I know what you mean.
Wiem, co masz na myśli.
Yeah, this Dickens guy is no Danielle Steel.
Ten Dickens to nie jest Daniel Steele.
Lowell, my problem is not with the book.
Kłopot nie z książką, tylko z tym, jak ją czytasz.
My problem is with the way you read it.
If Sidney Carton ever showed anywhere, he certainly never showed in the house of Doctor Minette.
Właściwie Sidney Carlton mógł się zjawić wszędzie, ale na pewno nie w domu doktora Minette.
He had been there often during the whole year, and had always been the same, moody and morose.
Często tam bywał w ciągu całego roku i zawsze był taki sam, ponury i rozdrażniony.
Hello? Oh, hey, Fred.
Cześć, Fred.
Bowling?
Kręgle?
I wish I could.
Chciałbym, ale muszę siedzieć w domu i czytać tę durną książkę.
I gotta stay home and finish reading this dumb book. Yep, Faye's been hounding me about it.
Fej suszy mi głowę.
I swear the woman's like a blue jay buzzing around your head.
Mówię ci, ta baba jest jak mol brzęczący koło ucha. Czytaj, czytaj, czytaj.
Hey, you don't think that was about you, do you?
Nie myślisz chyba, że to było o tobie. Co za czułość.
Awfully sensitive.
Mówisz o mnie takie rzeczy i dziwisz się, że jestem czuła?
I was talking about the microphone.
Mówiłem o mikrofonie.
You.
Hej ty, gdzie jest Joe Hackett?
Where's Joey?
Oh, his office is right over there.
Jego biuro jest tam.
Hey, Coach.
Panie trenerze, nie poznaje mnie pan?
Coach Snyder, aren't you? Hello to me?
Who the hell are you?
A kto ty jesteś?
And Brian Hackett, Joe's brother.
Brian Hackett, brat Joe'ego. Grałem u pana w Sconset.
Oh, yeah.
A tak, nie poznałem cię.
I didn't recognize you. You're not sitting at the end of a bench.
Nie siedzisz na końcu ławki?
Well, hey, that was your fault.
To była pańska wina, byłem cholernie dobrym łapaczem.
Uh, no, I was a damn good catcher.
You were an idiot.
Byłeś kretynem.
Running up and down the dugout with your cup over your face, pretending it was a gas mask.
Biegałeś po boisku z kaskiem na twarzy i udawałeś, że to maska gazowa.
Just trying to keep the team loose.
Chciałem rozweselić drużynę.
Yeah, yeah, Mister Bendy in the shorts, Mister Towel Snapper.
Tak, tak, panie złodzieju majtek. Takich jak ty należy zamykać w więzieniach.
If I had my way, guys like you'd be in jail.
Hey, hey, Coach Snyder.
Trener Snyder.
What a surprise. What brings you down here?
Cóż za niespodzianka. Co pana sprowadza?
Hackett, you're looking good. A little soft in the middle, though.
Nieźle wyglądasz, chociaż trochę zmiękłeś.
You better drop and give me fifty.
Na ziemi i pięćdziesiąt pompek, żartowałem.
Kidding. Yeah, so, uh, what's new, Coach?
Co nowego? Nie wiem, czy słyszałeś...
Well, Joe, I don't know if you've heard.
Oh, yeah, yeah, I know.
Tak, mój rekord.
I know my record.
Well, actually, I was going to tell you they split me open and stuck in a pacemaker.
Chciałem powiedzieć, że założyli mi rozrusznik serca.
Jeez, I'm sorry. Are you all right?
Tak mi przykro. Dobrze pan się czuje?
Oh, yeah, I'm fine, just as long as there's no...
Tak. Pod warunkiem, że nie ma...
Hey! Don't touch that microwave.
Nie dotykaj kuchenki mikrofalowej. To jest toster.
Oh, well, in that case, toss in a bagel.
W takim razie, kotku, wrzuć tam dla mnie bułeczkę i nie żałuj sera.
Don't be stingy with the cream cheese.
Coach, you're still smoking.
Pan dalej pali?
Oh, I cut down to two packs a day.
Ograniczam się do dwóch paczek dziennie, po tym jak wycięli mi płuco.
That lung I had removed scared the hell out of me.
But the important thing is the old noodle's still working.
Ale najważniejsze, że czacha pracuje.
Hey, Toots, toss in a bagel and don't be stingy with the cream cheese.
Kotku, wrzuć tam dla mnie bułkę i nie żałuj sera.
Listen, Hackett, there's somebody I want you to meet.
Posłuchaj, Hackett, chcę, żebyś kogoś poznał.
Ty boy, get your butt in here.
Taj, chodź tu.
I told you to stay right with me.
Mówiłem, żebyś nigdzie nie łaził.
Now drop and give me Relax, I'm just...
Na ziemię i pięćdziesiąt pompek. Spokojnie, żartowałem.
Sorry, Coach. I was helping an older gentleman with his luggage.
Pomagałem tamtemu panu nieść bagaż.
The kid's a bitch.
Gnojek ma dobre serce. Taj, przedstawiam ci Joe Hacketta.
Taiwan, I want you to meet Joe Hackett. You're shaking hands with the strongest right arm this island's ever seen.
Ściskasz rękę najlepszego bejsbolisty na tej wyspie.
Uh, Coach, I don't know. I, uh,
No nie wiem, nie ty, mówię o moim chłopaku.
You, I'm talking about my boy here. He's just what I'd want if I had a son of my own.
Chciałbym mieć takiego syna.
Which, of course, everyone knows is medically impossible.
Co, jak każdy wie, jest medycznie niemożliwe.
But that doesn't make me any less of a man.
Ale nie jestem przez to gorszy jako mężczyzna.
no. No, no, of course not.
Oczywiście, że nie.
Boy, it's really an honor to meet you, Mister Hackett, sir.
To dla mnie zaszczyt, panie Hackett. Widziałem pana w akcji.
You know, I saw you play once. Oh, really? Well, that's what my mom told me.
Tak twierdzi mama.
I was only three years old.
Miałem wtedy trzy latka.
I didn't start remembering stuff until I was about four.
Zacząłem zapamiętywać, odkąd miałem cztery.
Well, it's nice to meet you, too.
Bardzo mi miło.
Well, look who's here.
Kogóż my tu mamy?
Oh, hi, Miss Chappell.
Dzień dobry, panno Chapel.
Hey, will you give us a minute here, Ty?
Muszę pogadać z Joe'em.
Sure thing, Coach.
Dobrze, trenerze.
Here, Miss Chappell, let me give you a hand with this.
Pomogę pani.
No, thank you.
Dziękuję.
Wow, that's pretty outfit.
Ładne ciuchy. Ale pani musi być we wszystkim ładnie.
I can't imagine anything looking bad on you.
Ty, have you ever seen a movie called The Graduate?
Czy widziałeś kiedyś film pod tytułem Absolwent?
There you go. I'm sorry, Coach. Now, what was it you wanted?
Przepraszam, trenerze, o co chodzi?
Hackett, I need a favor.
Chciałem prosić cię o przysługę.
Our last game is this Friday against Chatham.
W piątek jest nasz ostatni mecz.
I'd like you to fly us over in your plane.
Chcę, żebyś zabrał nas tam samolotem.
My plane's not big enough for the whole team.
Drużyna się nie zmieści. A kto mówi o drużynie?
Team? Team? Those duds can take the ferry.
Te ciołki popłyną promem.
I'm just talking about me, Ty, and maybe a couple of photographers.
Mówiłem o sobie, Taju i fotoreporterach.
See, I'm bringing the press along so I can get a picture of the old record holder and the new record holder together.
Zabieram prasę, żeby zrobili wspólne zdjęcie starego i nowego rekordzisty.
And right in between them, the man who coached them to greatness.
A między nimi człowiek, który uczynił ich wielkimi.
Coach, aren't you getting a little ahead of yourself?
Powoli, on jeszcze nie pobił rekordu.
He doesn't have the record yet. I mean, even I had games where I didn't get six strikeouts.
Nawet ja miałem mecze bez sześciu wybić.
Hackett, you were a hustling ball player, a solid pitcher, a good guy.
Byłeś niezłym graczem, porządnym miotaczem, ale temu dzieciakowi nie mógłbyś nosić rękawicy.
But you couldn't carry this kid's jockstrap.
Coach, I... I but I...
Listen, I got pro scouts sniffing around telling me he's going to be the next Roger Clemens.
Łowcy talentów węszą już i mówią, że będzie z niego drugi Roger Clemens.
Look, I'd love to help you out, Coach, but I got a schedule.
Chętnie bym pomógł, ale...
Listen, I've been at this school for thirty years.
Słuchaj, pracuję w tej szkole od trzydziestu lat.
I'm sick of teaching English.
Kiszki mi się skręcają od uczenia angielskiego.
I just ain't got the stomach for it no more. Did I tell you I had this much of my lower intestine removed?
Mówiłem, że wycięli mi taki kawał jelita?
No, I would have remembered that.
Nie, zapamiętałbym.
Uh, look, Coach, I, I still don't think I can make it.
Chyba nic z tego nie będzie.
This is the kid who's going to take me to the big league.
Dzięki temu chłopakowi zrobię karierę.
He's my gravy train.
On jest moją szansą, moją przepustką do lepszego życia.
He's my meal ticket, my stepping stone.
Okay, Coach, listen, I, I'd love to, but I have to take...
What is it with you?
Co jest z tobą?
Is it me, me, me all the time?
Ciągle tylko ja, ja i ja.
Now, are you going to help your old coach or aren't you?
Pomożesz staremu trenerowi, czy nie?
All right, all right, all right.
Dobrze, zabiorę tego chłopaka na mecz.
I'll fly the kid to Chatham.
All right, good. That's better.
No, to już lepiej.
And when we get back, I'll buy you a beer.
Jak wrócimy, postawię ci piwo.
I'd have one myself.
Też bym się napił, ale sam zgadnę.
Oh, let me, let me guess. Bad liver?
Wątroba?
No, I'm a Mormon.
Nie jestem mormonem.
Come on, Ty, let's go.
Thanks again for the milk, Miss Chapel.
Dziękuję za mleko.
Sure.
Are you sure I can't pay for it?
Na pewno nie chce pani, żebym zapłacił?
Money's no good here.
Ty nie musisz.
Here's your bagel.
Pański tost, trenerze.
I didn't order any
Niczego nie zamawiałem.
Screwy dame.
Szurnięta baba.
Oh, hell, you're pathetic.
Helen, jesteś żałosna.
You're practically drooling after that young punk.
Aż się ślinisz na tego szczeniaka. Wcale nie.
Oh, yeah, I see the way you look at him.
Widziałem, jak na niego patrzyłaś.
seventeen years old, perfect body at his sexual peak.
Siedemnaście lat, wspaniałe ciało, szczyt możliwości seksualnych.
Oh, I got news for you, sweet cakes.
Coś ci powiem, słodziutka.
I can do anything in a bedroom that that kid can do.
Potrafię w łóżku to samo, co on.
Except get someone to join me.
Oprócz znalezienia partnerki.
I'm just speaking hypothetically here.
Mówię hipotetycznie, ale to nie jest niemożliwe.
But, I mean, it's not beyond the realm of possibility. I'm just twelve years older than Ty.
Jestem tylko o dwanaście lat starsza od Taja.
That's no big deal.
Gdybym miała sześćdziesiąt dwa lata, a on pięćdziesiąt, nikt by nie zauważył.
I mean, if I were sixty-two and he were fifty, no one would even care.
Helen, he's only seventeen.
Ale on ma siedemnaście lat, jest w szkole
He's still in high school.
He's a senior.
średniej, w czwartej klasie i jest dojrzały.
Well, he's very mature for his age.
Jak na swój wiek.
Oh, God, Joe, I just can't talk to you.
No tak, przecież nie mogę o tym rozmawiać z tobą.
Mister Hackett, is this a Cessna four oh two?
Panie Hackett, czy to Cessna czterysta dwa?
Yes, it is.
Tak.
I think this is the same kind of plane you used when my church group airlifted supplies to the hurricane victims in North Carolina.
Takim samolotem z moim duszpasterstwem woziłem zaopatrzenie ofiarom huraganu w północnej Karolinie.
Well, well, you sure keep busy, don't you?
Pracowity z ciebie chłopak.
I try to do what I can.
Staram się pomagać.
Listen, Mister Hackett, I just wanted to thank you for taking the time to be a part of the official ceremony and everything.
Dziękuję, że zgodził się pan wziąć udział w oficjalnej ceremonii.
Ceremony? It really means a lot.
To wiele dla mnie znaczy.
Coach Snyder,
Trenerze?
Ty just mentioned something about a ceremony.
Taj wspomniał coś o ceremonii.
Oh, yeah, it's gonna be beautiful.
Tak, to będzie piękne.
You see, as soon as Ty breaks the record, the band's gonna march out on the field and spell Joe.
Kiedy Taj pobije rekord, wymaszeruje na boisko orkiestra i ułoży się w litery Joe, a potem wyjdzie druga i przekreśli twoje imię, przegrupuje się i napisze Taj.
And then the brass section will come on out, and they'll take a big X through your name, regroup, and then spell Ty. And then the fireworks will go off, and then you ride out to the mound on Esther the Martian Mule.
Wtedy wystrzelą sztuczne ognie, a ty wjedziesz na boisko na mulicy Esterze.
Whoa, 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 whoa. You want me to ride on a mule?
Mam wjechać na mule?
Sure.
Tak. I dasz Tajowi kluczyki do nowego Camaro.
That's when you'll give Ty the keys to his new Camaro.
He gets a Camaro?
Camaro? Ja za rekord dostałem koktajl.
When I broke the record, I got a milkshake.
So what's your point?
Do czego zmierzasz?
Do you know about this?
Wiedziałaś o tym? Tak.
The Boosters asked me to make matching hats for you and the mule.
Zrobiłam czapeczki dla ciebie i dla muła.
Well, as fun as that sounds, doesn't that make any difference?
Nie chciałbym zepsuć wam zabawy, ale popatrz, co jest pod nami.
You look below us lately?
Mm-hmm, it's a little cloudy, so what?
Zachmurzyło się.
No, no, those aren't clouds. That's fog.
To nie chmury, to mgła.
I don't know if I can land.
Nie wiem, czy wyląduję.
Oh, please, you can land.
Daj spokój, wylądujesz.
What's going on?
Well, we're socked in.
Co jest?
I can't see the field.
Mgła, nie widzę lotniska.
Landing could be very dangerous.
Lądowanie grozi kraksą.
Well, you're still gonna land anyway, aren't you?
Musisz wylądować.
Well, I don't know.
Nie wiem.
This...
Come on, Joe, I've seen you land in fog a lot worse than this.
Widziałam, jak lądowałeś w gęstszej mgle.
I don't know, Miss Chapel. It does look bad.
Nie wiem, nie wygląda to dobrze.
You're right, Ty. I'm scared.
Masz rację, boję się.
Hold me.
Obejmij mnie.
Chatham Tower, this is Nevada one two one, Papa Papa.
Wieża, tu Nevada jeden dwa jeden Papa Papa.
We're in final approach and can't make visual contact.
Zgłaszam brak widoczności.
Are we clear to land, over?
Czy możemy lądować?
Nevada one two one Papa Papa.
Nevada jeden dwa jeden, ja także was nie widzę.
I can't get a visual on you either.
Lądowanie na własną odpowiedzialność.
Ceiling is obscured. Proceed at your own risk.
Decyzja należy do was.
It's your call.
Now, you heard him. You can do whatever you want.
Słyszałeś? Możesz robić co chcesz. Ląduj do cholery.
This is the last game of the season.
To ostatni mecz sezonu i ostatnia szansa pobicia rekordu.
Ty's last chance to break the record.
Well, a lot of people would sure be disappointed if I missed it.
Wielu ludzi byłoby rozczarowanych.
Joe, what are you doing?
Well, come on, Hackett, just do it. Put the damn plane
Now,
Come on, it really means a lot to me,
on the ground.
this is not the time.
sir. Sir, it really means a lot to me, sir.
Come on, come on, put the plane on the ground now, Hackett.
Come on, it really means a lot to me.
Come on, don't fool around. This is important. This is important. Come on, Hackett, do it.
Sir, it really means a lot to me.
Put the plane on the ground now, Hackett.
Come on, it really means a lot to me.
Come on, don't fool around.
All right, all right, all right.
Spokój.
I am the pilot. I'm going to make the decision.
Ja tu jestem pilotem i ja decyduję.
Everyone just sit down and shut up.
Siadać i zamknąć dzioby.
You know, Mister Hackett, when I'm faced with a difficult decision, I often find the answer in prayer.
Wie pan, kiedy muszę podjąć trudną decyzję, często znajduję pomoc w modlitwie.
Uh, hey?
Hej.
Look, I, I know you're still upset with me, but I've got something here I'd really like you to listen to.
Wiem, że wciąż jesteś na mnie zła, ale chciałem, żebyś czegoś posłuchała.
I took another stab at Tale of Two Cities.
Nagrałem jeszcze raz opowieść o dwóch miastach.
You know, maybe you could give it a whirl and tell me what you think.
Posłuchaj i powiedz, co o tym sądzisz.
I, I've heard enough already.
Słyszałam już dość.
Read the book, read the book, read the book.
Czytaj, czytaj, czytaj.
Well, I'll tell you what.
Wiesz co?
I'm just gonna put the tape in and start it.
Włożę kasetę i nacisnę start.
All you have to do is listen.
A ty tylko słuchaj.
The chateau was left to itself, flames burned, in a roaring and raging of the conflagration.
Zamek pogrążył się w płomieniach, w huku szalejącego pożaru.
Who is it?
Kto tam?
Hi, Lowell. What are you doing?
Cześć, Lowell. Co porabiasz?
Oh, hi, Hank.
Cześć, Hank.
I'm just reading a book for my good friend Faye.
Czytam książkę dla mojej bliskiej przyjaciółki Faye.
Oh, forget that.
Co tam, chodźmy się napić i poderwać jakieś kobitki.
Let's go out drinking and chasing women. Gosh, I'd love to, but I can't let Faye down.
Chciałbym, ale nie mogę zawieść Faye.
She's too good a friend.
Jest zbyt dobrym przyjacielem.
Well, goodbye, Hank.
No to do widzenia, Hank. To znaczy Lowell.
I mean, Lowell. I mean, Lowell. Wow, I am so embarrassed.
Tak mi głupio. Nie wiedziałem, że się nagrywa.
I did not know the tape was running.
Well, if this meant to be some sort of apology, Lowell, I accept.
Jeśli to mają być przeprosiny, to przyjmuję.
But you know, this Hank sounds suspiciously like someone who's been calling the counter and asking me to page Mister Frankfurter.
Ale głos tego Hanka za bardzo przypomina mi kogoś, kto dzwonił tutaj i prosił o pana Hamaburgera. To prawda, Hank to dziwny człowiek i jest w trakcie intensywnej psychoterapii u doktora Świrenheita.
True, he's a man with many problems. And currently undergoing intense psychotherapy with Doctor Seymour Butts.
Quick, somebody help me. I gotta get this boy to Chatham now.
Ten chłopak musi natychmiast znaleźć się w Chatham.
Oh, what are you guys doing back?
Co wy tu robicie?
Well, your bozo brother was too chicken to land.
Twój podszyty tchórzem brat bał się wylądować. Mgła była zbyt gęsta.
Foggy, I couldn't land.
Oh, for the love... The game's already started.
Mecz już się zaczął.
Oh, oh, maybe Ty can catch the ferry.
Może jeszcze złapiecie prom?
Well, that'd take too long.
Nie ma czasu. Co tak stoicie?
Why is everyone standing around?
Trzeba go tam zawieźć.
We gotta get him there now.
I'll fly you to that game.
My polecimy.
Roy, I was up there.
Roy, widoczność jest zerowa.
There's no visibility. Hey, if there's any way to get him there, my pilots will do it.
Dla naszych pilotów to nie przeszkoda.
Go fire up that twin.
Grzej silnik.
Come on, right this way.
Finally, an airline with some cojones.
To są piloci z cojones.
Not that that always matters, though, you know, because sometimes...
Chociaż to akurat nie jest najważniejsze.
Uh,
It's totally socked in.
Mgła jest gęsta jak zupa.
Hey, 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 you say you couldn't land, you couldn't land.
Jeśli ty tak mówisz, to wierzę.
You're darn right I couldn't. Helen, Helen, you were up there.
Żebyś wiedział. Byłaś tam, Helen, powiedz im.
Tell him. Helen? Helen, tell him I couldn't land.
Powiedz, że nie mogłem wylądować.
Hey, if you say so.
Skoro tak twierdzisz, co niby masz na myśli?
What do you mean if I say so? What's that supposed to mean?
To tylko, że widziałam, jak lądujesz przy gorszej pogodzie.
Well, all I know is that I've seen you land in weather a lot worse than that, Joe.
Hey, I assessed the situation and I acted totally within standard safety guidelines.
Oceniłem sytuację i postąpiłem zgodnie z normami bezpieczeństwa.
What, all of a sudden you know more about flying than I do?
Znasz się na lataniu lepiej ode mnie?
Okay, I'll be totally honest with you, Joe.
Dobrze, będę z tobą szczera.
I think you're trying to protect your precious little record.
Myślę, że chciałeś obronić swój ukochany rekord.
You are out of your mind.
Zwariowałaś.
Oh, but of course, everyone already knows that.
Wszyscy o tym wiedzą po tym, jak zrobiłaś z siebie widowisko, przywalając się do tego dzieciaka.
The spectacle you've been making out of yourself chasing after that child.
Oh, please give me a break.
Odczep się.
I just try to show a little community spirit and you turn it into something ugly.
Jestem po prostu towarzyska, a ty robisz z tego nie wiadomo co.
I tell you, the only thing childish is you.
Jeśli ktoś jest dzieciakiem, to ty. Nie lądujesz, by chronić swoje męskie ego.
Turn around a whole plane just to protect your fragile male ego.
I cannot believe you would accuse me of something like this after knowing me all these years.
Jak możesz mnie o to oskarżać, znając mnie tyle lat?
Uh, how could you think I'd do that?
Jak mogłaś nawet tak pomyśleć?
Sandpiper.
Sandpiper R.
No, Lowell, I will not page Mister R N Pitt.
Nie, Lowell, żaden McDubson tu nie pracuje.
Hi, Joe. Can I come in?
Mogę wejść?
Kind of busy.
Jestem zajęty.
What are you busy doing?
Czym?
Just busy, that's all.
Ogólnie zajęty.
Look, um, about before,
Chodzi o wczorajszy lot.
I guess I just got caught up in the excitement of the game and everything.
Chyba dałam się ponieść atmosferze meczu.
I shouldn't have attacked you.
Nie powinnam była na ciebie napadać.
I should have defended you. I mean, if you said it was too foggy to land, it was.
Jeśli mówisz, że nie mogłeś wylądować, to nie mogłeś.
I'm really sorry.
Przepraszam.
Yeah, well, I said some things I shouldn't have to.
Sam za dużo powiedziałem.
What are you looking at the old yearbook for?
Po co wyciągnąłeś ten album?
Oh, just the old team picture.
Oglądałem zdjęcia starej drużyny.
Ooh, you were so young.
Byłeś taki młody.
You know, you actually look a lot like Ty there.
Przypominasz trochę Taja, tyle że on jest wyższy i szerszy w ramionach, no i spodenki tak opinają mu się na pośladkach.
Except, you know, he's a little taller. He's got a little broader shoulders. And where his thighs meet his butt, his pinstripes sort of bulge out into a little bit more of an arc.
Oh, for God's sake, Helen, go home and take a cold shower.
Na miłość boską idź do domu i weź zimny prysznic. Już sobie idę.
You know, I keep going over that approach in my mind.
Ciągle myślę o tym lądowaniu.
I'm not sure there isn't a little truth in what you said.
Może miałaś trochę racji.
What do you mean?
Jak to?
Well, <sighs> part of me keeps thinking that maybe without even realizing it, I didn't want to land because I didn't want to lose my record.
Coś mi mówi, że może nieświadomie nie wylądowałem, by nie stracić rekordu.
It's like I am ninety-nine percent sure that I acted responsibly.
Jestem w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach pewien, że postąpiłem słusznie, ale zostaje ten jeden procent, w którym nie jestem
Nagging one percent that just doesn't know.
Hey, you're human.
pewien.
I mean, everybody lives with doubts.
Jesteśmy tylko ludźmi. Każdy ma wątpliwości.
At least you've got it narrowed down to one percent.
Przynajmniej ty masz tylko jeden procent.
Well, if I told you it was more like five percent doubt and only ninety-five percent sure.
A gdybym powiedział, że to bardziej jak pięć procent wątpliwości i dziewięćdziesiąt pięć procent pewności?
Okay, what's the difference?
Co za różnica?
You're mostly sure.
Pewność prawie absolutna.
Yeah.
Chyba tak.
Ale mówiąc zupełnie szczerze, to bardziej jak osiemdziesiąt dwadzieścia.
But if I'm totally honest, it's more like eighty twenty. Make that seventy-five twenty-five.
siedemdziesiąt pięć dwadzieścia pięć. siedemdziesiąt trzy dwadzieścia siedem.
seventy-three twenty-seven.
Joe, do you always break down your feelings like this?
Czy zawsze tak wyrażasz swoje uczucia?
No. Maybe twenty percent of the time.
Może w dwudziestu procentach przypadków.
You know, until two days ago, you never even mentioned this record.
Jeszcze dwa dni temu nawet nie wspominałeś o tym rekordzie. Czemu to takie ważne?
I mean, what is so important about this?
I don't know. I, I guess that as long as I hold the record, a part of me is still seventeen, but that record goes, I gotta come to terms with the fact that I'm not a kid anymore.
Nie wiem. Może póki mam ten rekord, jestem w jakiejś części wciąż siedemnastolatkiem. Jak go stracę, będę musiał się pogodzić z tym, że jestem facetem po trzydziestce, który jakoś nie zmienił świata.
I'm a guy in his thirties who hasn't exactly set the world on fire. It's pretty stupid, huh?
Głupie, co?
Nah. Well, maybe five percent.
Może w pięciu procentach.
Team's back.
Drużyna wróciła, zdążyli na mecz.
It sounds like you got the record.
Zdaje się, że jest nowy rekord. Chyba tak.
Afraid so. He showed up for the last two innings, struck out all six batters he faced, and game-winning home run.
Zdążył na dwa wejścia, wyeliminował sześciu obrońców i zdobył zwycięskie punkty. Wspaniale!
I'm sure his parents will be pleased.
Jego rodzice się ucieszą.
Boy, I can't imagine the kid having a better game than that.
Nie mógł chyba zrobić więcej.
Well, let me help you.
Mógł.
He also yelled into the stands to stop a foul ball from hitting a pregnant woman.
Rzucił się na widownię i zasłonił ciężarną kobietę przed trafieniem piłką.
You know, and this has nothing to do with my record, but is this kid a little too good to be true?
Abstrahując od rekordu, czy on nie jest zbyt idealny?
I mean, is there anything he's not good at?
Czy jest coś, w czym nie jest dobry?
I don't know. I heard that he tried to give his invalid grandmother a perm, and that didn't work out.
Słyszałem, że zrobił swojej niepełnosprawnej babce trwałą i nie wyszło najlepiej.
There you have it, kid's a loser.
No i mamy, on jest do niczego.
You grab the straws.
Łapiesz się brzytwy.
You know what I remember most about the day I broke the record?
Pamiętasz ten dzień, kiedy pobiłem rekord?
When I broke it, they trotted out this old guy, the previous record holder, to shake my hand.
Podbiegł do mnie ten stary, który miał poprzedni rekord i uścisnął mi dłoń.
Yeah, I remember that guy. What an old geezer.
Pamiętam go, stary piernik.
He was two years younger than I am right now.
Był dwa lata młodszy niż ja teraz.
Say, Pops, uh, I need your help with something.
Dziadku, musisz mi pomóc.
What? Just, just come on.
Chodź, potrzebuję pomocy.
Oh, did you hear that?
Słyszałeś?
I just made the old man noise.
Wydałem starczy dźwięk. Zaczynam brzmieć jak wuj Ned.
It's starting to sound like Uncle Ned. Well, strap on your truss and shuffle on out.
To podciągnij pas przepuklinowy i chodź.
What you doing?
Co robisz?
What? Oh, no.
O nie!
No, no, no. Fine, just play a little catch. Come on.
Śmiało, porzucamy trochę.
Brian, we haven't played catch in ten years.
Nie robiliśmy tego od dziesięciu lat.
And darn it, isn't that long enough?
Stanowczo za długo.
Come on, Brian, we're not seventeen.
Nie jesteśmy nastolatkami.
Hey, hey, I can still do everything I did when I was seventeen.
Ja dalej mogę zrobić wszystko, co wtedy.
Just can't do it as often.
Tylko nie tak często.
Come on, throw it!
Rzucaj.
Look, I know what you're trying to do. It's not gonna work.
Wiem, co chcesz zrobić. Nic z tego, niczego nie chcę. Po prostu rzucamy piłkę.
Playing some catch is all.
Rozluźnij się.
Keep loose. Don't overthrow. Brian, you know, I'm not in the mood for this.
Nie jestem w nastroju.
That's it.
Bardzo dobrze.
That's it. Nice and easy. Nice and easy.
Spokojnie, tak trzymać.
Yeah, you the man. Oh, beautiful, beautiful. That's it. Just playing catch.
Po prostu rzucamy piłeczkę, nie wysilając się.
No sweat. Oh, ooh, that stung. Handful of bees.
Bolało. Niezły rzut.
Yeah, yeah, right. Yeah, now come on, now come on.
No dalej, jeszcze trochę.
More, a little mustard on it, huh?
Dołóż trochę czadu.
Give me some heat.
You want some heat?
Chcesz czadu?
Yeah, give me some heat.
Tak, dawaj czadu.
Oh, no, I haven't thrown like that in a long time.
Dawno nie rzucałem.
I'm not going to give you the heat. I want to see, I want to see some heat.
Chcę zobaczyć, jak dajesz czadu.
You want the heat?
Chcesz?
What am I talking about? You want the heat?
Tak. Tego chcesz?
That's what you want. You want the heat.
I want some heat. Yeah.
Dobra.
Okay, you asked for it.
Sam chciałeś.
I'm, oh, okay. Von Hackett Express coming down track number one.
Ekspres Hacketta wjeżdża na tor pierwszy.
You ready for this?
Jesteś gotów?
What does this mean? You sure you're ready?
Na pewno?
You ready? Yeah. All right. I'm sure. Okay, here comes the smoke.
Dobra, idzie dym. Co tu się dzieje?
What's going on?